O tym, jak niszczący może być żywioł, przekonali się mieszkańcy Milczan pod Sandomierzem. Gwałtowny wiatr w jednej chwili zerwał dach z zabudowań gospodarczych i przerzucił go na sąsiednią posesję. Krajobraz po burzy oglądała Iwona Boratyn.
We wtorkowe popołudnie nad Milczanami pojawiły się czarne chmury. Nie zapowiadały jednak, że nadchodząca burza spowoduje tyle zniszczeń.
Wróciliśmy właśnie akurat z ogrodu i no mąż miał już z czereśniami, jakbyśmy borwiemy czereśnie. No i cofnął się sekundę, mówię, poczekam po tej burzy. Pozamykaliśmy wszystko.
Kilkuminutowa wichura zerwała dach na tym budynku i przerzuciła go na sąsiednią posesję.
Zniszczyło tam sąsiadowi obok, to samo nowy budynek, aż do kotłowni zalane, tam nasze pustaki, wszystko, te pustaki, tam wszystko jeszcze tam jest dalej za ogrodzeniem sąsiada.
Usuwanie szkód potrwa kilka tygodni. Sadownicy spod Sandomierza z obawą patrzą na prognozy pogody. Ostatnie burze zniszczyły nie tylko gospodarstwa, ale i sady.